Dzień dobry, 2 listopada, w poniedziałek, w dzień zaduszny. Witam Państwa Krzysztof Janczurewicz i zapraszam na aktualności. Pandemia nie zwalnia, sytuacja zmienia się na gorszą z dnia na dzień. Przybywa zakażonych, powiat szczecinecki nie stanowi pod tym względem wyjątku. W ciągu ostatnich 3 dni stwierdzono 110 przypadków zakażenia. Dziś Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna podała informację o 18 nowych zakażeniach. Są to jedno dziecko, jedna młoda kobieta, 6 kobiet w średnim wieku, 3 starsze kobiety, jeden młody mężczyzna i 6 mężczyzn w średnim wieku. Ministerstwo Zdrowia apeluje, by przestrzegać wszystkich obowiązujących reżimów sanitarnych. W przestrzeni publicznej obowiązuje zakrywanie nosa i ust. Jeżeli ktoś nie musi, niech nie wychodzi z domu. Pamiętajmy o zasadzie DDM, czyli dystans, dezynfekcja i maseczki, a także o częstym myciu rąk. Gwałtowny wzrost zachorowań na COVID-19 był powodem zamknięcia cmentarzy w sobotę, niedzielę i poniedziałek. Wielu ludzi skorzystało z ostatnich godzin otwarcia i w piątek odwiedzało groby. Od soboty na cmentarzu było pusto, co doskonale odzwierciedla film z lotu ptaka zrealizowany przez portal iszczecinek.pl.
Bramy cmentarne zamknięte taśmami, przy bramie głównej kilka symbolicznych zniczy. Przed cmentarzem nie ma sprzedających zniczy i kwiatów. Oni poniosą straty. Rząd zapowiedział odkupienie kwiatów, co ma zniwelować ich straty. Na cmentarzach nie prowadzono też kwesty na rzecz hospicjum. Zarząd hospicjum apeluje o wsparcie placówki, dokonując wpłat bezpośrednio na konto.
Kwesta jest niewątpliwie wielkim wsparciem na utrzymanie naszego hospicjum. Tym bardziej zależy nam, bo jak dobrze pamiętamy, nie odbyła się kwesta Pól Nadziei na wiosnę, a to niewątpliwie po odpisie 1% są dwa takie główne zastrzyki, które zasilają działalność naszego hospicjum. Nie spotkacie Państwo wolontariuszy na naszych cmentarzach. Nie będzie żadnych puszek. Hospicjum cały czas działa. Hospicjum cały czas troszczy się o chorych, a też i właśnie jest niewątpliwie wsparciem, wielkim wsparciem każdy grosz. Zwracamy się z tą prośbą o wsparcie ewentualnie tej ofiary, którą Państwo by żeście zostawiali, wchodząc na nasze cmentarze, wpłacić na konto hospicyjne. I w ten sposób będzie można wesprzeć działalność hospicjum, które chociażby jakże się wpisało w scenerię tej ziemi.
Kwiaty i znicze pojawiły się też w sobotę przed tablicą informującą o biurze posłanki Małgorzaty Golińskiej. Natomiast dziś rano odkryto, że ktoś oblał tablicę czarną farbą. Policja w tej sprawie prowadzi dochodzenie. Piątek był kolejnym dniem protestów związanych ze strajkiem kobiet. W Szczecinku zapowiadano, że protest znacznie przybierze na sile. Tymczasem pogoda znacznie pokrzyżowała szyki organizatorów. Padający deszcz sprawił, że na placu Kamińskiego pojawiło się znacznie mniej chętnych do manifestowania swojego niezadowolenia niż się spodziewano. Protestujący najpierw przeszli ulicą Mickiewicza pod biuro posłanki Małgorzaty Golińskiej. Po kilkunastu minutach dość głośnego, ale bez burd protestu wszyscy przeszli na deptak, gdzie stoi figura przedstawiająca księżną Jadwigę. Tam protestujący zderzyli się z osobą, która bez maseczki usiłowała ich przekrzyczeć. Zachowanie kobiety denerwowało młodzież. Obie strony obrzucały się różnymi inwektywami. Kobieta później została zatrzymana przez policję za brak maseczki i zakłócanie porządku pod kościołem.
Zatrzymano również 14-latka, który nie stosował się do poleceń policjantów. Protestująca młodzież postanowiła go odbić i udała się pod komendę policji. Tam nie doszło do starć młodzieży z policją. Młodzi spod komendy udali się do centrum miasta, gdzie zakończyli protest. W sobotę premier Morawiecki spotkał się z samorządowcami. Podczas spotkania zalecono, by jak największa część pracy odbywała się zdalnie. Nie wszystko da się tak poprowadzić, mówi Piotr Rozmus, rzecznik prasowy Starostwa Szczecineckiego.
Tak naprawdę jeszcze póki co niewiele się zmieniło, to znaczy w dalszym ciągu urząd funkcjonuje i na pewno będzie funkcjonował. Jak Państwo wiecie, już od pewnego czasu pracujemy w trybie pracy hybrydowej, zdalnie, a więc część pracowników jest na miejscu w urzędzie, część pracowników, tych, którzy oczywiście mogą, pracują w swoich domach. Już od pewnego czasu wprowadziliśmy specjalne zasady przyjmowania interesantów. Wspominaliśmy już o tym pokoju 010, gdzie przyjmowani są interesanci, którzy pojawiają się ze sprawą, której załatwienie trwa więcej czasu. Natomiast na każdym piętrze, przed każdym wydziałem jest wyznaczony punkt, gdzie są przyjmowani interesanci. Tutaj widzicie Państwo, w dalszym ciągu jest namiot przed Wydziałem Komunikacji, Transportu i Dróg, gdzie interesanci oczekują na załatwienie swojej sprawy. Natomiast tak jak Pan wspomniał, w sobotę pan premier spotkał się ze stroną samorządową, padły pewne decyzje, jak to dokładnie będzie wyglądało, jak będzie pracował urząd, tego dokładnie jeszcze nie wiemy. Natomiast już jutro pan starosta Krzysztof Lis jako przewodniczący konwentów powiatu województwa zachodniopomorskiego spotka się z przedstawicielami Związków Powiatów Polskich, oczywiście w formie wideokonferencji. Myślę, że wówczas padną jakieś pierwsze propozycje, jak prace urzędów powinny wyglądać, jak to będzie funkcjonowało i będziemy się musieli zarówno my jako interesanci do tego po prostu dostosować.
Szczecineccy oldboje przy pustych trybunach na głównym boisku grali z kolegami z Mirosławca. Gospodarze wygrali 4-3 i po tym meczu znajdują się na drugim miejscu w tabeli. Natomiast MKP grał na wyjeździe w Dygowie i raczej niespodziewanie wygrał tam aż 6-2. I to była już ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach przypomnijmy sobie, jak przebiegały obchody Dnia Wszystkich Świętych w ubiegłym roku. Zobaczymy też krótką relację ze strajku kobiet w piątek. Ostatnią pozycją naszego programu będzie magazyn Vectra Media. Do zobaczenia.